Witajcie w kolejnym odcinku kanału Bez Kanału, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy.
Sprawdzimy loterię nescafe, napojów kawowych 3 w 1.
Tak, mamy 100 saszetek, a do wygrania są m.in. 15 razy po 100 zł codziennie oraz 100 voucherów wartości 1000 zł do wykorzystania na różnego rodzaju koncerty, imprezy. To co? Lecimy?
Lecimy.
Sprawdzamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mateusz z kanału Mateusz numer coś tam, coś tam, coś tam. Nasz serdeczny kolega, który nas wsparł zakupem batonów Lion. Pewnie pamiętacie panowie. W tej samej loterii zgarnął 200 zł. Wydał 100 zł, zgarnął 200, czyli stówkę był na plusie. Czy u nas będzie podobnie? Zobaczymy. Pierwsze saszetki idą do sprawdzenia.
Tutaj widzicie teraz zawartość 100 saszetek kawopodobnych, o smaku kawy, tak? Bo kawą to tam raczej nie jest. Mamy tutaj kilo 800, prawie 2 kilo. Popatrzcie, popatrzcie, co tu się dzieje. Jak piasek z Afryki gdzieś na Saharze, tak? Albo gdzieś w Argentynie, z rajdu Dakar, tak? I idziemy spróbować z tego coś wypichcić, tak? Myślę, że z tego można robić fajną zupę. Esencję zupy, jak u babci. Dam na pewno spróbować Bartkowi i Patrykowi. Zrobimy z tego takie malutkie szociki, zupo szociki, tak? Bo to może być mocne. Chociaż nie wiadomo, czy nam pikawę nie strzelą. Także chodźcie ze mną do kuchni. <laughs> Nie ma żartów.
Kilo 800. Dobra. Zalewamy.
Time when our hearts unite. Bring me back to the time when our hearts unite. Laying in your bed, fighting ghosts in my head. Wish that I could let you go.
Robimy to razem z Patrykiem i Bartkiem.
Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading away until the light will return. Someone bring me back to the time when our hearts unite.
Pięknie. Tak. Chusteczkami. Jednorazowymi. Czekamy.
Bring me back to the time when our hearts unite.
3. Patrycjusz!
Jest transmisja live.
Patrycjusz!
No.
Jesteś głodny?
Ale tutaj nie widać, bo czekajcie, bo tutaj jesteście, no. Dobra, panowie, ja muszę wbijać kody.
Nie, panie, teraz robimy degustację.
No poczekaj, bo już mam tutaj transmisję live, nie? Na Facebooku. Dobra, zaraz tam to włączę.
No to poczekamy, no. No to co, ile?
Dawid będzie smutny.
Czekajcie, bo teraz nie wiem, czy ja wbiłem ten kod, czego nie wbijałem.
Myślę, że...
Dobra, słuchajcie, Dawid jest przerażony, ale spokojnie, robimy live'a.
Tam dzieją się rzeczy magiczne. Patrycjusz Suliga, przez U otwarte, nie przez zamknięte, gada sam do siebie, tak?
No, Dawid sobie tam teraz ten...
Jest nawiedzonym gościem i gada sam do siebie, do telefonu.
Ja. Dobra, słuchajcie, robimy transmisję live z openingu saszetek kawy nescafe, kawopodobnego napoju, gdzie sprawdzamy, czy uda nam się coś wygrać. Chłopaki właśnie mnie w tym momencie nagrywają. Dawid się złości, że robię to na live'ie, że zaraz...
Że się tak starał ze zrobieniem zupy, a ty go właśnie olewasz.
Nie, zaraz pójdziemy, zrobimy, spróbujemy zupki Dawida. Damy wam tak na zachętę kilka saszetek tutaj na live'ie. Oczywiście cały odcinek będzie na kanale Bez Kanału, będziecie sobie mogli go całego zobaczyć. Na ten moment, o, muszę przepisać jeszcze raz, bo tak to działa, że trzeba jeszcze raz to wbijać, jak się nie da X-a.
Co?
Gorzej jak ten lew w klatce.
Przejdź.
Słuchajcie, mam tutaj zupkę. Zupkę kawopodobną, jak u babci. I teraz poczęstuję tą zupką Patryka i kogo?
Nie możemy się już doczekać.
Bartka, tak?
Ile tam jest?
Kogo?
Ile tam? Z ilu tu saszetek zrobiliście tą kawę?
<laughs>
Przecież mówiłem to wszystko minutę temu.
Tak, ale ja nie wiem, no, z ilu?
Prawie 2 kilo. Prawie 2 kilo napoju kawowego.
To jest esencja. Ja wam najpierw naleję i będę opowiadał. To jest esencja z kilograma.
Ja pierdzielę, jaka czarna.
Esencja z kilograma 800.
To jest naprawdę czarna kawa, nie?
No.
I to jest z cukrem jeszcze?
To jest 3 w jednym.
Z cukrem i mleczkiem.
I gdzie tu jest to mleczko? Czy to jest czarne?
Widzisz tą piankę tu? Widzisz tą piankę?
O ja pierniczę.
Dobrze, panowie. Może nie pijemy wszystko, bo może nam serce stanąć, tak? Ale zrobimy teraz...
To mógłbyś walnąć. Masz gdzie to zmieścić.
Mam, ale serce mam słabe.
<laughs> Serce lwa, wiesz.
Dobra, panowie, to na zdrowie.
Ja pierniczę. To jest takie espresso.
Na zdrowie, pany.
No dobra, na zdrowie, no.
Espresso.
To nawet nie chcę schodzić ze ścianek, zobacz.
To mam trochę... No jest to...
No, smak jest dość ciekawy, no.
Jest ciekawy, no.
Dobre.
Mhm.
Wiecie, co mi smakuje. I wcale mi nie zapłacili za to, żebym to powiedział.
Ale jest tak gęste.
Taki karmel jakby trochę, nie? Tak w pewnym momencie... To jest syrop.
Smakuje taka włoska kawa. Espresso tak malutka, nie? Tylko że jest naprawdę smaczna.
Ojej.
Słuchajcie, myślę, że to wszystkiego nie wypijemy, tak?
<laughs> Nie widzę w ogóle. Dobra, to ja już mówię.
Okej, także...
Dobra. Kurde, no.
Okej, także myślę... Okej, także myślę, że ta kawa wcale nie działa! Że ona słabiutka! Jest słabiutka!
Ale syrop.
Bartek, ona jest słabiutka! Wiecie, ona jest słabiutka i w ogóle nic nie daje kopa. Ja cię kręcę! Panowie! Panowie! Czemu was nic nie ten? Mówiliście, że daje kopa. Co się stało? Hej!
Patryk, znowu stół.
Hej! Hej!
Znaczy, ubrudziłeś.
No nie no, mnie taka kawka to nie rusza, nie?
No.
Ja za dzieciaka paliłem papierosy bez filtra i piłem taką kawę, wiesz, bez popijania, bez wody, nie?
<laughs> To jest zupa, to nie jest kawa.
To jest syrop, to jest esencja.
Ale ja powiem wam, że to było
Syrop kawowy, no.
Nie, czuję coś, czuję coś.
naprawdę bardzo smaczne, nie?
Ale nie, czuć jednak, czuć.
Słuchajcie, no to w takim razie czas na podsumowanie odcinka.
W tym odcinku udało nam się wygrać tyle! Wow, bez kanału! No i proszę, masz.
Jeśli chcecie zobaczyć odcinek na kanale Mateusza, to wchodźcie tam, nie pamiętam dokładnie nazwy kanału, bo tam jest 1, 2, 1, 2, coś tam, coś tam, coś tam, ale Mateusz, fajny gość, pomógł nam z Lionami.
Widzę, że widzę, Patryk, że kawa działa.
Pozdrawiamy cię.
Bardzo działa u ciebie, tak?
Bardzo działa mnie szuka kawa, ta kawa była bardzo dobra, bardzo dobra kawa, bardzo dobrze mi się pije MC Silk. To był tak? On?
MC, a co to jest?
No ten taki szybko rapujący raper.
A, to Eminem się nazywa.
Nie, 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 Polak.
Mhm.